Dzień dobry kochani, w dzisiejszym filmie sadzenie czosnku. O doborze materiału siewnego już kiedyś robiłam, robiłam już kiedyś filmik, więc dzisiaj tylko krótkie przypomnienie, że sadzimy największe ząbki na dwa, dwa i pół wysokości tego ząbka, który sadzimy. W odstępach, odstępy też są ważne, ale odstępy zależne są właśnie od wielkości tejże główki, a więc od dziesięciu do piętnastu, a nawet dwudziestu centymetrów rozstaw w rzędzie. Wszystko zależy od wielkości główki, którą sadzimy, to znaczy ząbka, który, który sadzimy, a później z tego ząbka wiadomo będzie główka. A główka, jak wiecie, może dochodzić nawet do dziesięciu centymetrów. Stąd jest to dwadzieścia centymetrów w rzędzie. Odstępy robię standardowe pomiędzy rządkami dwadzieścia centymetrów, aby w miarę dobrze się plewiło i gdyby trzeba było tam gdzieś nogę wsadzić, to żeby się zmieściła na spokojnie. Także kochani, zaczynam od wygładzenia tego mojego zagona, bo jak widzicie, kury tu pięknie przegrzebały, teraz ja przegrzebię swoje, no i możemy sadzić. No i mamy przygotowaną ziemię, przygotowane rządki. Teraz w te rządki będę sadzić czosnek, ale zanim ten czosnek posadzę, to odłożę sobie do jakiegoś pojemnika te pięćdziesiąt główek i zaprawię troszeczkę popiołem. Przyszykowałam sobie tu, kochani, zobaczcie, popiół drzewny. Miałam wymieszać właśnie te sadzone czosnki z tym popiołem i odrobiną wody, ale zastanawiam się, czy nie posypać po prostu popiołu w dołki, znaczy się nie posypać tej grządki po wierzchu tym popiołem. Przecież czy to jest jakaś różnica? Wydaje mi się, że nie, więc chyba zrobię w ten sposób. A popiół mam, zobaczcie, nieprzesiewany. Jakieś tam jeszcze niedopalone kawałki są, ale będzie bardzo dobry.
Jak już kiedyś mówiłam, ta grządka była robiona na gałęziach dość różnej grubości. Niektóre były naprawdę bardzo grube. Na to szła ziemia, różne odpady organiczne, liście, komp-, nie kompost, tylko obornik. Dwa lata temu, czy w, dwa lata temu poszedł tu obornik i od tamtej pory ta grządka bardzo szybko się przerobiła. W zeszłym roku jeszcze była dość duża, tu hałda gałęzi na wierzchu leżała, ja to wszystko sprzątnęłam i w zeszłym roku już miały być tu uprawiane rośliny. Niestety to mi się nie udało, ślimaki mi wszystko, co tu posadziłam, zjadały, więc myślę, że czosnek się teraz uda. Zresztą takie słyszałam też tam komentarze, że czosnku raczej ślimaki nie jedzą. Chociaż powiem Wam, że pamiętam w zeszłym roku w foliaku miałam nadgryziony czosnek i nadgryzioną cebulę, więc trudno mi w to uwierzyć. No ale zobaczymy, zobaczymy. Bierzemy się za sadzenie, a później pokażę Wam jeszcze parę innych rzeczy, które, które będą do zrobienia w najbliższym czasie. Zobaczcie, niektóre już zaczęły wyrastać i to mocno i się obierać, więc mam nadzieję, że jakoś da radę i urośnie mi ten piękny ząbek i będzie z niego piękna, piękny czosnek. Także sadzimy. Niektóre są, zobaczcie, wszystkie już zaczęły wypuszczać, wypuszczać szczypior. Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, one były za późno zebrane i już zaczęły się dzielić. Taki czosnek do sadzenia jest jak najbardziej dobry, ale już do przechowywania niestety by się nie bardzo nadał. Ja go podzieliłam kilka dni temu, dokładnie chyba trzy dni temu i zobaczcie, niektóry już dostał sygnał, że a, trzeba rosnąć. No i zaczął mocno rosnąć, a to niedobrze. Sadzimy. Tu był pierwszy, tu będzie drugi, trzeci, czwarty. Także tak jak widzicie, nie będę Wam tym głowy zawracać, ale tak jak widzicie, te wszystkie duże czosnki sadzę w dość szerokich rozstawach. Na tym zagonie miało być pięćdziesiąt ząbków, pięćdziesiąt główek miało urosnąć. Weszły mi dokładnie pięćdziesiąt cztery ząbki, a więc liczę na zbiór pięćdziesięciu czterech główek. Ziemia tu jest naprawdę, jak Wam wcześniej pokazywałam, dość bogata, dość zasobna, więc i taka dość pulchna, więc miejmy nadzieję, że te zbiory czosnku na rok następny będą ładne. Teraz biorę grabie, zagrabiam I na tym koniec całej polityki. Ewentualnie mogłabym tu jeszcze rzucić jakieś ściółki w postaci liści bądź innych, bądź kompostu na przykład. Ale tak myślę, że na razie to zagrabię i ewentualnie pomyślę o liściach, ale za jakiś tydzień, jak już się zrobi całkiem, całkiem chłodno, bo teraz jeszcze niby temperatura jest do dziesięciu stopni w dzień, tak siedem osiem stopni, ale jeszcze jest dość ciepło, więc nie chcemy też, żeby za długo rósł ten czosnek, a on ma rosnąć, tylko w tej chwili się ukorzenić. Jak się ukorzeni, to wiadomo, już będzie dobrze, wtedy jest duża szansa, że super przezimuje i na wiosnę ruszy z kopyta. Tyle jeszcze zostało, więc biegnę na ten drugi zagonek i sadzę resztę tego czosnku. Przypomniałam sobie, kochani, że mam jeszcze trochę takich plewy, odpady, trochę z nasionami, tam są nasiona rzepaku na pewno, może jakieś inne, trudno powiedzieć. W każdym bądź razie takie, wiecie, po sprzątaniu magazynu z nasionami, więc tak myślę, że tym sobie tu wyściółkuję ten zagon, bo na tamtym było dawane wcześniej, natomiast tutaj nie było nic dawane, więc sobie tym lekko wyściółkuję. Mam tego trochę, kury trochę rozgrzebały, ale jeszcze trochę jest, więc biorę się za ściółkowanie i mamy to czosnek posadzony.
I tak to wygląda, kochani. Nawet jeżeli to wykiełkuje coś z tego, to nie będzie przeszkadzać, bo będzie to bardzo dobry poplon, który później sobie na wiosnę po prostu zdziabię. Nie daję tego dużo. Tu trochę, nie będę tego nawet już zagrabiać ani nic z tym robić. Wystarczy. Posadziłam coś koło dwustu pięćdziesięciu ząbków czosnku, bo zostało mi około trzydziestu, a z tego co pamiętam miałam chyba dwieście osiemdziesiąt wszystkiego jak liczyłam, więc, więc uważam, że jest to ok, nie jest źle. Założenie się spełniło, więc jest, więc pasuje. A mam jeszcze trochę czosnku w innych miejscach, takiego, który został z zeszłego roku. Zaraz Wam go pokażę. Czosnek, o którym w zeszłym roku gdzieś go nie dojrzałam, nie udało mi się go znaleźć. No i teraz zobaczcie, wyrósł. Podejrzewam, że był bardzo malutki, dlatego teraz dopiero się wydostał. Niektóry się już, zobaczcie, podzielił. Ma tu, spójrzcie, wyrasta, wyrasta taki potrójny. Tutaj następny, o, ten miał pięć ząbków i jest pięć roślinek. Nie, tamten ma chyba też pięć, nie, ten to ma, zobaczcie, dużo, więc to na pewno był harnaś, bo ten ma, uu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. W zeszłym roku taki czosnek rozsadzałam, to znaczy rozsadzałam go pojedynczo, sadziłam go w rządkach tam, gdzie miałam resztę czosnku. W tym roku natomiast mam tamtego tyle zasadzonego, że ten, on tu mi nie będzie przeszkadzał. Na przyszły rok tutaj nie będę już nic sadzić, bo posadziłam tutaj, słabo to widać, trochę mi tu y, kurczaki przeryły, y, ale posadziłam tu, kochani, y, fajną, fajną, fajną odmianę truskawek, którą dostałam od, y, od Ludmiły, także Ludmiła, dziękuję bardzo. Y, posadzone, a już obawiałam się, że mi doniczka z nimi zginęła, ale na szczęście znalazłam ją. <laughs> No, także, także cieszę się. Roślinki posadzone. Czekamy na przyszły rok. Zobaczymy, co z tego urośnie. Czy będą dobrze rosły u mnie w ogóle. No, mam nadzieję, że wszystko się uda. No dobra, co dalej? A, pokażę Wam jeszcze tylko tak szybciutko, co w foliaku i jak wygląda poplon w foliaku, który siałam bardzo, bardzo późno. Wchodząc do foliaka, powiem Wam, że odczuwa się takie ciepełko. Miałam tutaj podlewać codziennie, ale skończyło się na tym, że podlewam co drugi, co trzeci dzień. I spójrzcie na tę gorczycę. Ona ma dobre z pięć centymetrów. Wyrosła taka gęsta szczota.
A więc dopóki nie przemarznie całkowicie, no to okrywa, okrywa jest. Jest okrywa, jest penetrowanie ziemi w głąb przez korzonki, jest życie glebowe. A tu zobaczcie, ile mamy na termometrze. Na termometrze mamy w tej chwili osiem, siedem stopni chyba, chyba dobrze widzę. Yy, nawet sześć. O, jakieś sześć i pół stopnia. Także kochani, yy, nie jest tu ciepło, ale jak się wejdzie, to czuć tą wilgoć w powietrzu. To jest jedna rzecz. I właśnie te rośliny parują jednak. Jednak jest cieplej chyba niż na zewnątrz, bo na zewnątrz, no ja w gumowych rękawiczkach, to mi tam jest ciepło, ale jednak wiaterek powiewa. Jak już kiedyś pokazywałam, ta całoroczna truskawka kwitnie, ale raczej już wiązać owoców nie będzie. Nawet się zastanawiałam, czy jej ściąć, ale już jest trochę późno, więc chyba, żebym oberwała tylko kwiatki, bo liści to na pewno nie, bo już jest za późno. Tu natomiast mam dwie szczepy róży. To jest róża biała, taka dość wysoka, pnąca. Podejrzewam, że no coś z pokroju pnących, bo rośnie naprawdę wysoka. Tak metr pięćdziesiąt jak nic, jak nie lepiej. Ale w każdym bądź razie zobaczymy, czy się ukorzeni. Jeśli by się ukorzeniła, no to byłoby super. Miałabym kolejną fajną różę. No dobra, kochani, to na tym w takim razie kończę sadzenie czosnku. Zaraz zbieram, zabieram się za inne rzeczy, ale to już może innym razem Wam pokażę. Chyba że Wam napomknę, bo wiecie, jest już koniec listopada. Trzeba by było wziąć się wreszcie. Za co? Za okrywanie róż i innych bylin, hortensji i tak dalej. Ja to będę robić w tym roku i tak myślę, czy nie zrobić tego przy pomocy liści. Najprościej i najłatwiej. No nic, kochani, na tym kończę. Do następnego, pa pa!